Akcja!
Action.
Zobacz, jaki pampuszek.
Pokaż.
Weź oczy.
Dotknij, zobacz. I w tym się fajnie.
No i może faktycznie.
Ale będę zawsze działa.
No.
Ja dotykałeś go, dotknij, Wojtek. Dotknij, zobacz, jaki jest. Ten jeszcze.
Ojoj. Hmm, jaki fajny.
No i zobacz i w tym, nie?
Granojad taki. O, cebula.
To co jeszcze mamy?
Hmm?
Ile można do jedzenia być?
Kartofle.
No. Chleb.
A ile byś chciał? To macie po, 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 po półtora hamburgera.
No. A co w torbie jest tak ciężko jeszcze?
No nie wiem, czy tam torbę nabrałem.
Nie, już to wszystko wyjęłam.
No ciężko tam jest.
Ciężka torba.
No bo spakowałam już te warzywa i jabłka, żeby już...
A, mówię takie. A, wiem, wziąłem ciężko.
Odsuwam się i...
To, że nie poszedł czasem w tych butach.
Ale jestem zdziwiona.
<laughs> Byłoby.
Jestem zdziwiona, że yy, na ruszcie się te kotlety tak ładnie brałam zawsze na folii, żeby mi się nie rozleciały.
Mhm.
A pamiętasz, przyklejały się, odrywała się ta folia.
Tak. Było.
Nie mogłem przekręcić.
Rozlewał się później, że rozlał się.
Tak. Wariaty.
Mhm. Można potańczyć, bo muzyka ładna.
Kółko graniaste, szeroka ciaste.
Kółko graniaste.
A Wojtek nawet nie zauważył, żeśmy jedną gałąź odcięli przez czereśni.
Gdzie?
Mhm.
Te boczne.
Czereśni.
Ona tak wystawała na śliwkę. Nie, na gruszkę.
No tam. To zawadzało się tak często, jak graliśmy w ten. Faktycznie, no.
To jest wasza piosenka?
Nie.
Nie.
A zawsze się myli.
Ale też ładna.
Miga jeszcze? Miga. Nie rób sobie już.
Pięć. Cały czas na pięć ustawiam. Bo dziesięć minut to za długo, no.
No przykryj ścierko ten, grilla.
Grilla.
O tak jest, no.
No po niedzieli na przyszły tydzień trawę się wykosi, tu jest grilla. No stanie tyle się będzie trawi.
O ten patrz, w tym roku się pobrał.
O tego zapomnij.
Jak obetnie się ten winogron.
Aha.
No to gdzie teraz będzie tnął?
O, siądę sobie chwilę.
No też.
Oj. Tu trochę trawa urosła. Nie ma to jak na Rodos.
Tak.
Nie jeździ. Będziesz słyszał, jak będzie kończyła.
To uwaga. O. Jedzcie. A kartofle pójdę włożyć.